Wystawa ta jest swego rodzaju oddaniem hołdu i uczczeniu pamięci. Przynajmniej tyle możemy dla nich zrobić w dzisiejszych czasach, chcąc oddać im hołd w takiej właśnie formie. Mogą zarówno zapoznać się z literaturą odnośnie żołnierzy wyklętych, zarówno beletrystyczną, czyli taką właśnie popularną literaturą, jak również taką naukową, czy stricte popularną naukową, jeśli już interesują ich konkretne historyczne pozycje, które analizują je na bazie dokumentów z tamtych czasów, czy to notatek Służby Bezpieczeństwa. Chcemy zachęcić uczniów również do zapoznania się z twórczością, z nieznaną twórczością samych żołnierzy wyklętych.